Cześć! Zapraszam Was do przeprowadzenia wspólnie pewnego zabiegu, do którego prawdopodobnie potrzebne będą sekator, łopatka, zszywacz, piła, wiertarka w T i we w T, mleko, koniecznie UHT, sól, pieprz do smaku, nożyczki, proste nożyczki. Ach, koniecznie podłączono telefon w razie potrzeby. Niezbędna literatura. Tu naprawdę. Rysunek techniczny. To taka podstawowa wiedza. Więc co? Dezynfekcja. Zaczynamy. Aha, jeszcze jest koło ratunkowe. No, dla odwagi. Może to ostatni raz. Moje ulubione. No proszę. No. Dobra, jeszcze ostatni. Ostatni. Przepraszam, no, nie było co. No to jeszcze raz dezynfekcja. I przechodzimy do zabiegu. Siostro, skalpel. Otwieramy kopertę. Wyciągamy zawartość. Dzień dobry. Dziękujemy. Należy zrobić wymaz. Do tego są specjalne pałeczki.
Oto są proste nożyczki. Należy wacikiem przez około minutę. Druga strona. Zostaje nam trzeci wacik. Nie bolało. Trwało to 3 minuty. Zostałem dawcą. Zostań i ty. Cześć.